Cześć, dzisiaj trafił do mnie ultra płaski portfel Spocket. Rozpakujemy go i zaraz zobaczymy, jak on wygląda w środku. Ma on miejsce na osiem kart, włącznie z dowodem osobistym i prawojazdami. Dwie kieszenie na dowód rejestracyjny. Tutaj, tutaj. Główną kieszeń na banknoty i na monety. Wymiary jego to jedenaście i pół na osiem i pół. Ma funkcję też ochrony kart zbliżeniowych. I zobaczymy, jak on będzie się sprawował, bo on jest z tworzywa sztucznego i tak zwanego papieru. Dziękuję za uwagę.